Im mniej się ma, tym się jest bardziej szczęśliwym. Czuje się lżejszym, bo się odrzuca od siebie te wszystkie ciężkie przedmioty tej rzeczywistości, tak mówiąc w cudzysłowie, te sprawy, które sami sobie jakby poprzez myślenie, poprzez martwienie się, planowanie doklejamy do swojej podświadomości i one nam ciążą. I ten balast jakby jest tym obciążeniem duszy i przez to nie odczuwamy tego komfortu, radości, pozytywnego nastawienia do życia, bo nie znamy, bo nie mamy wiedzy na temat samego siebie. A wiedza, jak wiemy, uwalnia. Jak to mawiał ojciec Pio, im więcej wiesz, tym jesteś większy. I na tym to polega, a nie na poszerzaniu swoich zasobów materialnych, czy tam dążeniu do władzy i do robieniu kariery i tak dalej. Więc
Nina. Tego w szkole Ci nie powiedzą.